Hej, witam Was ostatniego dnia w teście ostatniego podkładu i tutaj mam jego zdjęcie. Jest to podkład Max Factor Radiant Lift i ja mam w kolorze 47 Nude. I mam nadzieję, że to będzie bardzo szybki film. Ja po prostu będę nakładała ten podkład i zobaczymy, jak się spisze. Ale mam nadzieję, że będzie szybki, dlatego że jakoś tak ja oglądałam ten podkład, podchodziłam do niego już kilka razy, wiecie co, i po pierwsze, moim zdaniem kolory są kiepskie, bo jeden najjaśniejszy kolor jest jakiś taki jasny i różowy, a kolejne kolory są bardzo ciemne, więc mam wrażenie, że nie ma takiego pośredniego. Ja mam tutaj kolor 47 Nude. Tak jak Wam mówiłam, to są podkłady mojej koleżanki, która ma jasną karnację. Myślę, że ma bardzo podobną do mojej, więc te kolory się sprawdzają. Jeszcze Wam powiem, co to jest za podkład. Luksusowa formuła zapewniająca długotrwałe krycie i unikalne świetliste wykończenie. Wzbogacono ją w specjalny kompleks nawilżający skórę na bazie kwasu hialuronowego. W składzie podkładu znalazły się też mikroperełki wygładzające powierzchnię skóry, niwelujące widoczność drobne zmarszczki oraz filtr SPF 30. Nieważne. Który pomaga zapobiegać fotostarzeniu się skóry oraz chroni ją przed uszkodzeniami spowodowanymi działaniem szkodliwych promieni UVB. No i tak. Długotrwały blask cery ma dawać. Kosztuje około 40 zł. W Superfarmie 46 zł, w Rossmannie 67. <laughs> Więc tak. Tak. Testuję, nakładam, zobaczymy. Tak jak Wam powiedziałam, jakoś tak... No nie wiem, nie mam do niego jakichś takich w ogóle wielkich oczekiwań tak naprawdę. Jestem ciekawa, bo bardzo dużo się o nim mówi. Wszyscy mówią, że jest pięknie rozświetlający i kryjący. Więc z ciekawości go przetestuję. Ale tak jak mówię, moim zdaniem kolor może być trochę za ciemny, może być, nie wiem, trochę pomarańczowawy. Zobaczymy, jak on się zachowuje. Tak się prezentuje jedna warstwa. Mryga mi kamera, więc nie wiem, czy jeszcze zdążę nałożyć. Chciałam trochę dołożyć, słuchajcie, tego podkładu, bo widzę, że daje takie... Znaczy bardzo mało zostaje tego produktu jakby na twarzy, mam wrażenie. Niby wyrównuje koloryt skóry, ale jak się przyjrzę na nosie, mam wrażenie, że w ogóle nie ma tego produktu, albo jest po prostu tak lekki. No ale przez to jakoś nie kryje. Ja też mam jakieś takie zaczerwienienia. Tutaj mi się też odznaczył na tej mojej plamce suchej, ale na to dzisiaj nie będziemy zwracać uwagi, tak jak i na kolor. Bo tak jak widzicie, to jest drugi kolor w kolejności i on już jest ciemny, ładny, taki zdrowy, neutralno-żółty bym powiedziała, nie wpada w róż na pewno, więc jest ok.
Ale no wiecie, trochę jest ciemny, a mówię, ten jasny chyba był bardzo jasny, albo wpadał w różowy, więc chciałam Wam pokazać z bliska, mam nadzieję, że ten aparat to oddaje. Dziwny jest ten podkład, bo on daje bardzo lekką warstwę, mam wrażenie. On nie dał mi dużego krycia, tylko tak go i widać, i nie widać. Z jednej strony bardzo ładnie wtapia się w skórę, a mam wrażenie, że z drugiej delikatnie jest widoczny, ale nie wiem, czy to nie kwestia właśnie tych drobinek rozświetlających, które właśnie kiedy są w podkładzie, te podkłady rozświetlające właśnie przez to, że mają taką perłę drobno zmieloną, to one się trochę inaczej zachowują i właśnie to jest widoczne na twarzy. Niekoniecznie podkład, niekoniecznie, wiecie, taki ciężki produkt, ale właśnie te drobinki czasami gdzieś się też zbierają i to nie wygląda jakoś ładnie. No tak to się prezentuje, dokończę makijaż, zaraz do Was przyjdę. Zobaczymy, jak się będzie reszta na tym <laughs> sprawdzać. Chciałam Wam pokazać jeszcze, jak z bliska ten podkład wygląda. Na mojej skórze przynajmniej, bo u każdego może zachowywać się inaczej. Ale wygląda całkiem ładnie. Daje jakby widoczne suche wykończenie, natomiast przy dotykaniu jest delikatnie lepki. Nie jest taki zastygający mocno. Nie jest też taki bardzo lepiący, ale takie jest wyczuwalny, powiedzmy. No ale daje takie wykończenie, jakby to powiedzieć, on się nierównomiernie rozkłada. Wygląda ładnie, naturalnie, lekko, ale moim zdaniem nierównomiernie się nakłada właśnie tutaj, mimo tego, że jest nałożony, to delikatnie różowe miejsca są trochę bardziej widoczne. Także ja dokończę makijaż, no i tak mam mieszane uczucia, bardzo mieszane. Myślę, że to jest właśnie też kwestia tej zmielonej perły po prostu, która tak się rozkłada na twarzy. Ale tak to jest właśnie w tych podkładach rozświetlających. Chociaż powiem Wam, że no w tym podkładzie na przykład Touche Éclat, tak, rozświetlającym tego nie było. Przy podkładzie Diora też nie było, więc nie wiem, czy to nie jest jednak domena takich drogeryjnych bardziej podkładów rozświetlających właśnie, no ale zobaczymy, jak się będzie spisywał cały dzień. Skończyłam makijaż, tak się prezentuje. Wygląda dosyć sucho, albo przynajmniej matowo, o. Jeżeli ktoś szuka matowego efektu, <laughs> to ten podkład. Tak jak mówię, no jak dla mnie wygląda sucho i matowo. Nie lepi się, jest niewyczuwalny na twarzy, jest ok. Kolor jest za ciemny, to na pewno. Ale nie pałam do niego jakoś tak, wiecie, wielkim zachwytem i nie jest jakiś taki mega super, więc jakby może mnie jeszcze zaskoczyć, to nie jest tak, ale ja generalnie trochę widziałam opinii, widziałam bardzo pozytywne opinie w internecie, ale też jakby skonfrontowałam ją kilka razy już z tym, co sama właśnie tam zdążyłam zapoznać się z tym podkładem i powiem szczerze, że no mnie nie zachwyca. Kolorystyka jest kiepska moim zdaniem. Wygląda ok, wiecie, nie mazał się, ładnie się rozprowadził, spoko, ale no zobaczymy. Może się będzie długo utrzymywał i będzie fajnie, ale ogólnie na razie mam takie, tak jak mówię, mieszane uczucia.
Ciężko pewnie też ocenić, jak ten kolor jest taki ciemny, no ale też przyjrzyjcie się, o. Przypudrowałam go naprawdę bardzo lekko pudrem z Huda Beauty. Ale to tak po prostu omiotłam tylko delikatnie twarz, bo zauważyłam, że ten podkład sam w sobie po prostu jest już taki suchy i matowy. Więc uznałam, że nie muszę go wcale bardzo przypudrowywać. No i tak to wygląda. Dobra, zobaczymy, ile się będzie utrzymywał, jak będzie wyglądał, jak się będzie wyświecał. Ja wracam do obowiązków i odezwę się za kilka godzin. Aha, i bardzo pachnie. I ten zapach jest cały czas wyczuwalny. I to taki dosyć intensywny. Hej, minęły 3 godziny mniej więcej, odkąd nałożyłam ten podkład. Wydaje się mega ciemny. <laughs> A to dlatego, że jest bardzo zachmurzone niebo, jest taka bardzo pochmurna pogoda. Fajny klimat, ale robi się już ciemno przez to właśnie, że nie ma słońca. Więc to też daje trochę takiego ciemniejszego koloru mi na twarzy. Coś, co mnie zaskakuje, to to, że ten podkład, no już pomijam pomarańczowy kolor, prawda? <laughs> Jest naprawdę matowy. Słuchajcie, on cały czas wygląda sucho, ale nie tak negatywnie. To nie jest tak, że on jest suchy i przesusza skórę i podkreśla skórki, tylko wygląda bardzo gładko, bardzo gładko i tak nieskazitelnie, idealnie i matowo. I na czole, i na brodzie, i na nosie, także powiem Wam, jestem trochę zaskoczona. Dobrze wygląda, uważam, że wygląda dobrze i bardzo ładnie wygładza twarz w ogóle i myślę, że po prostu wygląda ładnie. Także o, chciałam się jeszcze odezwać właśnie, jak jest światło, powiedzmy, bo nie wiem, jak będzie, po prostu jest jeszcze wcześnie, a przez tę pogodę jest tak ciemno, więc nie wiem, czy nie będę musiała potem Wam dogrywać tego w świetle sztucznym. W ogóle strasznie rozbolała mnie głowa, nie wiem, czy nie przez ten koczek. <laughs> I ogólnie jakoś tak kiepsko się zaczęłam czuć, więc najchętniej to bym poszła spać, powiem Wam, bo mega się zmęczyłam. Tym, znaczy miałam generalnie różne zajęcia i bardzo jakoś tak intensywnie, powiedzmy, było, także tak, ja muszę teraz chwilę odpocząć. No i odezwę się do Was za kilka godzin, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Jest na razie zaskakująco dobrze. Hej, minęło 7 godzin, odkąd mam ten podkład i słuchajcie, spojrzałam w lustro i jestem w szoku. Czy Wy widzicie, jak to wygląda? Ten podkład się w ogóle nie świeci. Spodziewałam się naprawdę, że no po takim czasie wydzieli się sebum i będzie chociaż trochę, wiecie, taki efekt, że ten podkład się tutaj trochę, no tak wiecie, jak to wygląda, jak trochę wydzieli się sebum, że się trochę oddzieli od twarzy jakby.
Że będzie widoczny, że w ogóle będzie się świecił i można byłoby zebrać nadmiar. A tutaj nic. Skóra jest cały czas matowa, mega gładka. Wygląda naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Jestem w szoku, naprawdę, bo się tego nie spodziewałam. Nie dawałam temu podkładowi jakoś za dużo nadziei. A naprawdę, no nigdzie ja nie czuję, żeby on się gdziekolwiek wyświecił, na nosie, nigdzie, ja wiem, w ogóle mam dzisiaj okulary i zauważyłam też, że jak mam okulary, to to jest takie trudniejsze środowisko dla podkładów, bo jeszcze jak miałam moje poprzednie okulary, takie mniejsze, to miałam wrażenie, że jakby wszystko pod nimi, czyli i korektor, i podkład, już pomijam to, czy się zebrał, czy się noski wytarły, pewnie trochę tak, no ale jakby to było do przewidzenia, ale miałam wrażenie, że wszystko dookoła okularów i pod nim jakby, nie wiem, się poci, wszystko się tam wtedy wyciera, wszystko się bardziej przetłuszcza i tego podkładu nie ma. A tutaj w ogóle nie mam takiego wrażenia, ten podkład serio muszę stwierdzić, że mnie mega zaskoczył. I jestem w szoku, że on się w ogóle nie świeci. Ja w ogóle, no nie, nic, ja nie czuję w dotyku, żeby tutaj w ogóle skóra była przetłuszczona jakaś, ja nie wiem. Ja nie wiem, czy to jest po prostu, wiecie, takie pierwsze użycie, jak skóra by się przyzwyczaiła, bo ona na przykład, nie wiem, jest teraz mega przesuszona. I dlatego, ale gdyby była przesuszona, to by wydzieliła więcej sebum, więc jestem w ciężkim szoku. Ten podkład naprawdę jest dobry. Kolor mi się nie bardzo podobał i podoba nadal, teraz to może jest mniej widoczny, ale jest za ciemny. Nie podobało mi się też za bardzo to, jak wygląda po nałożeniu, bo on tak nie daje moim zdaniem takiego rozświetlenia. On ma te drobinki rozświetlające i on daje takie inne rozświetlenie. O, on daje rozświetlenie przez te drobinki, a nie daje takiego pięknego blasku, jakby skóra była taka bardzo nawilżona i taka zdrowa. No ale jednak daje, więc to jest po prostu innego rodzaju blask. Zmatowiony pudrem wydaje się matowy po prostu. Nie przeszkadza mi jakoś za bardzo. Ja tak w ciągu dnia zauważyłam, że trochę go czuję i jakby czuję delikatne ściągnięcie, ale bardzo delikatne. No ale serio, spojrzałam teraz w lustro, jestem w szoku. Nic z nim nie robiłam, w ogóle go nie wycierałam. Na środku czoła po prostu jest matowy. Tak samo jak tutaj wszędzie. No, wygląda rewelacyjnie. Serio. Jestem w szoku. Nie wiem, czy bym aż, wiecie, zaryzykowała. Mam jeszcze to opakowanie. Jestem go ciekawa naprawdę, jak się będzie zachowywał. No tak jak mówię, te kolory moim zdaniem są trochę kiepskie. No i on wygląda bardzo ładnie, ale mi się z bliska na przykład nie podoba ten efekt. Nie wiem, czy to będzie widać. Bo tak jak mówię, on delikatnie jakby jest, nierównomiernie się rozkłada. Co z daleka w ogóle tego nie widać, więc mi się on jakby z bliska nie podoba, kiedy ja się przyglądam, bo ja jestem przyzwyczajona do takich produktów bardzo takich nawilżających, gęstych, takich kremowych, które bardzo ładnie nawilżają i nie dają takiego efektu matu po prostu na skórze. No a ten nie dość, że daje mat, to jeszcze bardzo długo się utrzymuje i się nie wyświeca, więc Jestem pod wielkim wrażeniem, naprawdę. Jeżeli macie ten produkt, albo jeżeli mieliście któryś z tych produktów, które testowałam dla Was, dajcie znać, który u Was się najlepiej sprawdził i który dla Was jest najlepszy. No ja jestem w ciężkim szoku, serio. Myślałam, że tak wiecie, a już tak trochę potraktowałam go po macoszemu, naprawdę, że nie spodziewałam się za wiele. Mówię, tak, na pewno dziewczyny mówiły, że jest długotrwały, na pewno. No słuchajcie, jestem w szoku, naprawdę. Chociaż jakby nadal bardziej mi się podobał efekt po tym podkładzie z Rimmel, natomiast tamten ma mnóstwo drobinek. Ten też tak jakby ma, tylko że się inaczej zachowuje po prostu, no więc... No mam teraz małą zagwozdkę, powiem Wam szczerze, ale no wygląda to pięknie, serio. Pięknie. Aż się nie mogę napatrzeć i po prostu sama aż będę wracała pewnie do tego filmu i jeżeli będę chciała jakiś nowy podkład i na coś się będę chciała zdecydować. Także Aniu, dziękuję Ci bardzo za te podkłady, bo się okazuje, że serio, przez ostatnie kilka tygodni, kiedy testowałam inne podkłady, na przykład z Sephory wysokopółkowe, one nie zrobiły na mnie takiego wrażenia jak te, więc serio, to jest dla mnie mega duże zaskoczenie, bo nie spodziewałam się, że podkłady drogeryjne tak dobrze się sprawdzą i że w ogóle jakieś są jeszcze w stanie się sprawdzić po tym, jak testowałam przeróżne podkłady, które są uwielbiane przez inne dziewczyny, przez inne youtuberki. A tutaj taka niespodzianka, więc mega, jestem bardzo zaskoczona. Na szybko chciałam Wam jeszcze pokazać, jak wygląda po ponad 9 godzinach noszenia. I prezentuje się tak delikatnie, zaczął się świecić. I słuchajcie, z jednej strony wygląda dobrze, z drugiej nie. <laughs> Widzicie? Prawie nie wytarł się przy nosie na przykład. Ale widać trochę to, że jest nierównomiernie jakby nałożony. Delikatnie, tak jak mówię, się wytarł, ale i tak ten efekt jest bardzo dobry. Jestem taka trochę rozdarta, mam wrażenie, bo z jednej strony wygląda bardzo dobrze, z daleka wygląda bardzo dobrze, pięknie wygląda po prostu, ładnie odbija światło, daje ten mat cały czas, no ja nawet w dotyku nie czuję, że ta skóra jest przetłuszczona, rewelacja. A z drugiej strony z bliska widzę naprawdę, że on tak delikatnie wygląda jakby sucho, ale nie przesusza skóry, o, tak bym to nazwała. Daje mat, w zasadzie to, co lubię, utrzymuje się długo, a jednak nie wygląda po prostu tak z bardzo bliska, bardzo naturalnie i bardzo tak nawilżająco, o tak bym to nazwała. Nie jest taki kremowy, więc widać, że generalnie, wiecie, nierównomiernie się rozprowadza, ale z daleka daje to jednak mimo wszystko ładny, wyrównany efekt, więc jestem trochę rozdarta. I tak już przez chwilę pomyślałam, nie, kiepski, to nie będę go chciała, a potem myślę, ale jednak on jest dobry, a jakby go zmieszać na przykład z jakimś innym podkładem, który byłby trochę bardziej kremowy, no bo słuchajcie, po 9 godzinach zero świecenia, to jest jednak wyjątkowy <laughs> produkt. No mam nadzieję, że film Wam się podobał, że do czegoś Wam się przydał. Dajcie znać, co Wy myślicie. Ja się z Wami żegnam i do zobaczenia do następnych filmów. Pa!